Kochani moi mili, jest już wtorek i zostało nam już tylko jutro, bo już o pierwszej coś. Let's go to the Poland. Samolot to Poland, więc chcę dzisiaj albo jutro, ale może dzisiaj zjechać ze zjeżdżalni, bo to jest mega lodowata woda, ale zrobię to. Zjadę z tej zjeżdżalni, słuchajcie. Nie teraz, w takie największe słońce to zrobię, żeby się szybko ogrzać, chociaż już jest mega gorąco. Wiecie, co jest śmieszne? Wczoraj byliśmy w tej restauracji à la carte i tam podszedł do nas taki menadżer hotelu. Powiedział, że widzi, że uczestniczymy w wielu zabawach, że jesteśmy uśmiechnięci, że bije od nas pozytywna energia i w ogóle, i że jesteśmy, że możemy na niego liczyć, jak kiedyś byśmy coś potrzebowali, tak? Dobrze mówię?
No. Żeby przyjść do niego prywatnie.
Żeby przyjść do niego prywatnie możemy i tak dalej.
A, żeby go nazywać przyjacielem od, od wczoraj.
No i chodzi o to, że od tego momentu, znaczy no wcześniej już, bo my dajemy tipy i się uśmiechamy i w ogóle, no nie wiem, ja tam każdemu mówię good morning, czy tam hello, z każdym się witam. Nieważne kto to jest, czy sprzątacz, czy kucharz, czy no po prostu wszyscy. I, od, i dzisiaj przyszliśmy na śniadanie, a oni we trójkę koło mnie latali, żeby mi kawę przynieść do stolika, czy wodę, jedna mu spadła, to mi wymienił, czy soku. I w ogóle takie, wiecie, no śmieszne. Aż się czułam tak dziwnie, jakby ktoś mi dosłownie usługiwał. Tak nieswojo się czułam. Wczoraj dojechało tyle ludzi, że musiałam rano w ogóle zająć leżaki, bo no serio, nie ma nawet miejsc na kolacji, nie było gdzie usiąść.
Kurde, muzyka ta gra. Nie wiem, jak ta zliwa, ona się tam budzi.
No. Pójdź sobie na molo, może tam jest mega fajnie.
Gdzie?
Obejrzysz sobie wodę, jaka czysta.
A.
Ja, ja, hello.
Hello, hello.
Ja z nią byłam. A, przecież dobrze, że zajęłam. Bo zanim my się zbieramy, Lili ma zawsze drzemkę po śniadaniu i tak dalej. To akurat jeden jest w cieniu, to są w słońcu. Rozstajemy się na ten moment. Bye bye.
<laughs> Thank you.
What's your number, please?
One, one, two, one, my friend.
One, one, two, one. With me five, you can do?
Yeah!
Please jump. No, jump. I'm sorry. Do one jump, please. Yalla, one, two, three. Huh? Huh? More, more, more. Yeah. <laughs>
Lili?
Lili, siu. Możesz się przybliżać, jak on się oddalał.
Tam! Ale dobra.
Lili!
Liliś, halo! Cześć!
Hej!
Pa, pa! Pa, pa! Karp. Kiedy twoje dziecko w wodzie zamienia się w karpia.
Nie tylko w wodzie. Three minutes. Ludzie, jesteśmy pierwsi. Dosłownie nikogo nie ma w jadalni. Three minutes.
Three minutes, three minutes, my friend, three minutes. Come back, come go. Yes, yes, yes.
Jestem głodna, nie wiedziałam, że będę taka głodna.
Lili call food. <laughs> Co, kurczaczku?
Nie opaliłam się z przodu. Ej, widzicie tu?
Ej, ogólnie naprawdę oceniamy ten hotel bardzo dobrze. Powiem wam, ej, szczerze powiem wam tak, różne są opinie w internecie na temat tego hotelu.
No.
Hotelu, to jest Sunrise Alma Bay, ale powiem wam tak naprawdę, że warto jest tutaj przyjechać, bo serwis jest naprawdę perfekcyjny. Kelnerzy przynoszą wam sami kawę, podchodzą, pytają, czy wszystko jest w porządku, dbają, naprawdę są serdeczni, uśmiechają się. Warto wziąć ze sobą, w zależności od tego, ile, na ile planujecie przyjechać, te parę dolarów, żeby nawet chociaż te trzy do pięciu dolarów dziennie komuś rozdać po dolarze tutaj, no bo oni są naprawdę świetni. Tam na dole jest, wdzięczni są, to jest prawda. Na dole jest taka opcja, by zapisać się do innych restauracji i trzeba to zrobić z rana, żeby się dostać do takiej restauracji wieczorem, a dzisiaj już po kilku dniach, jak nas poznali, to już powiedzieli, sami przyszli do nas na obiedzie i zapytali, do której restauracji dzisiaj chcemy przyjść, czy do azjatyckiej, czy do włoskiej, i wcale się nie zapisywaliśmy.
Także nie ma co słuchać tych opinii, że jest tak, siak czy owak. Wiadomo, jedzenie jak jedzenie, jednemu podpasuje to, drugiemu podpasuje tamto, ale uważam, że naprawdę jest tutaj świetne jedzenie i mają bardzo dobre przyprawy. Zawsze coś dla siebie się znajdzie, głodnym się chodzić nie będzie, dużo jest też owoców, dużo jest deserków. Jak się nie ma ochoty na słone, jak się nie ma ochoty na coś z, wiecie, z boksów, których się wybiera, to można poprosić o makaron, też robią makaron. No wiadomo, nie jest to jakiś włoski makaron, tak, no bo jesteśmy w Egipcie, ale też można e, dobrze sobie doprawić ten makaron i będzie smaczny, bo ludzie piszą, że niedoprawione jedzenie. No tak, jest niedoprawione, bo tutaj są przyprawy, żeby doprawić sobie to jedzenie samemu. O tym już nikt nie wspomni, że są wiadra z przyprawami i można sobie przyprawiać samemu jedzenie. Więc jest to ważny element ogólnie. <laughs> Hello my friend. <laughs> No widzicie, serdecznie się uśmiecha tutaj człowiek. Zawsze coś zapyta, zagada. Tyle. Ej, słuchajcie, akcja jest taka, że Sani robiła sobie przeliczenia pampersów i wyszło jej za mało tych podstawowych pampersów do przebierania Lili. No i <laughs> założyła jej pampers wodny, bo zostały nam cztery zwykłe, więc zostawiamy sobie na noc jeden, a kolejne do samolotu. <laughs> I akcja jest taka, że te wodne pampersy przemakają. No i Lili <laughs> właśnie nasikała w pampersa, co oznacza też, że zsikała się na Sani.
Co ja mam zrobić?
<laughs>
Ej, weźcie, pomóżcie, bo przypał. Ja mam całą obsikaną spódniczkę.
No i <laughs> co za...
To po co są wodne pampersy? Myślałam, że to nie przemaka. Akurat czytałeś to przed wyjściem z domu. Po co ci zaufałam? Już lepiej w nocy by posikała, ale właśnie mi posikała moją spódniczkę.
No co ty, w nocy jakby się posikała, to by miała nieprzyjemnie, wszystko by psikała, łóżko i wszystko.
No tak, teraz ja mam przyjemnie.
Chciałabyś mieć mocz w łóżku?
Nie. Ale co mam teraz zrobić? Iść do pokoju czy iść do łazienki?
Do łazienki.
To niech ktoś pójdzie ze mną. Nie wiem, czy nie obsikała sobie też smoczka.
No to się wypłuka. Mocz jest ponoć zdrowy, leczniczy. <laughs> Okej, już idziemy. I akcja kamera stop. Ej, dobra, słuchajcie tego. Myśleliśmy, że to były siki. <laughs> Wzięliśmy te buciki. A Sani wstaje z Lili, a to mi cieknie coś brązowego po nogawce i po, po udzie. Okazało się, że to była kupa i ta kupa była na krześle, na, na nogawce Sani, na jej spódniczce.
Ale ja myślałam i nie mogłam wstać, słuchajcie, bo ja się bałam, że ja mam to z tyłu. Ja to tylko tak, no po prostu dobrze, że aż tak, bo ja bym szła i bym miała kupę z tyłu, czajcie. To jest... A oni się śmiali, ja wiem, że to było śmieszne, też bym się śmiała, gdybym to ja nie ja ją trzymała, ale...
I Sani, Sani zaczęła panikować, bała się wstać i pójść ogarnąć, czyli ja chciałem ogarnąć tam to krzesło i tą kupę na, na tym krześle, a Sani wstała i zaczęła panikować i wszyscy się zaczęli patrzeć.
Ale ja chciałam, żebyście mi wzięli Lili, żebym ja sobie to ogarnęła, bo ja wiedziałam, że mogę wstać z całą kupą i dopiero jak Jula mi powiedziała, że z tym z tyłu. It's okay, it's okay.
No, no i dobra, ale w końcu powiedziałem Sani, że ma iść do tej łazienki ogarnąć Lili, a ja ogarnę tam, wiesz, wiecie, yy, na tym stole.
Ale oni się tak nie patrzyli, że... Znaczy no patrzyli się, że coś się dzieje.
Na pewno się patrzyli, skarbie.
No nie, ale oni chcieli pomóc niektórzy, bo jedna pani mówi, że tam jest łazienka.
No tak, tak. Ja nie mówię, że nie chcieli pomóc, ale patrzyli <laughs> się ostro. No ale dobra, sytuacja opanowana, dziewczyny poszły do łazienki, przybrały Lili.
Ja myślałam, że jak zrobiła kupę przed obiadem, to już nie zrobi, nie?
No i okazuje się, że pampersy wodne w ogóle przeciekają i...
Idziemy, nie?
Tak, tak. I nie są najlepszej jakości, także pamiętajcie, kochani, jeżeli chcecie używać pampersów wodnych w, w formie zabezpieczenia, bo nie macie już zwykłych, to, to lepiej i tak poszukać i zaopatrzyć się w normalne.
Ja już chciałam, wiesz co już chciałam zrobić? Bo oni mówili, że możemy podbijać z każdym problemem. Już chciałam wołać sir, help me!
<laughs>
Serio, przysięgam. Gdzie są moje owcy? Wziąłeś ze stołu wszystko?
Tak, tak, że...
Naprawdę chciałam, żeby mi dali jakiś ręcznik czy coś.
Sandrita Fernandez, coś do przyszłych matek, które nie mają za dużo pampersów, które mają za mało pampersów na All Inclusive.
Zostawcie dolary, bo pampersy są w aptece ogólnie. Zostawcie dolary na pampersy albo nie bierzcie plus dziesięć, tylko plus dwadzieścia.
<laughs>
Ja to jakieś źle obliczyłam.
Julia, to coś do przyszłych matek.
Co?
<laughs> Coś powiesz do przyszłych matek, których nie mają pampersów?
Powodzenia.
<laughs> Good luck.
Taki ładny outfit miałam. Ale i tak dobrze, że ja na to nie usiadłam. Jak zobaczyłam, że to jest to, to ja usiadłam. Ale wszystko by się pobrudziło, bo to był taki przypał. Ja nie mogę, po prostu nie wiem, co to ale... Ja tak. Ja teraz muszę się przebrać, bo jestem w kupie.
<laughs>
Zadzwonić do mamy, nie?
<laughs>
Spokojnie siedziała i nic nie mówiła.
A Lili Boss idzie sobie w szlafroku. Lili.
Wierzę, bo to poleciało.
Królewna idzie po szlafroczku i idzie sobie.
Nie, no dobra, ja
<laughs> Pokaż bossa.
Boss.
Załóż kaptur bossowi. <laughs>
Nie no, masakra. Lubię tą spódniczkę.
Spokojnie, kupimy ci drugą. No i to tyle. <laughs>
Jak to mówią, gówniany temat, nie?
No, gówniany temat, ale dobrze się sprzedaje.
Dobrze, że miałam... Mm, to dobrze, że po prostu nie byłam tutaj cała.
<laughs>
Chyba należy mi się kawa mrożona z tego.
No dobra, pójdę do legendy i ogarnę.
Zobaczcie tego, ja się dziecko usypiam, a on se siedzi. Boże. Piotrek se siedzi na dachu i pije kawkę, więc ja idę do innego baru, bo tam nie mogę przyjść z wózkiem, a trochę boję się zostawić małej mimo wszystko. I sobie trochę posiedzę z kawką, potem wejdę do basenu tak przy wózku, żeby go widzieć i żeby jak coś to po prostu, żeby z niego wyjść. Natychmiastowo przejdę to? Nie, nie przejdę chyba. Czy przejdę? Chyba przejdę. No. Więc idę tutaj. Co prawda chcemy dać napiwek bossowi, żeby tam zrobił show i wam pokażemy. Ale tutaj po prostu wezmę tą mrożoną kawę i pójdę tam z powrotem. I więc do basenu wyjdę i będę mokra pić mrożoną kawę, żeby się opalać. To jest za głośna muzyka, więc stąd sobie pójdę. Ale pan mi tutaj nawet krzesło podsunie. Thank you. Can I bring a glass you later because my baby is sleeping and it's loud here. Ej, to jest, słuchajcie, niesamowite, że poszłam po kawę mrożoną nie na tą wyspę, tylko tam, też nie do baru, tylko do tego baru przy drugim basenie. Ona jest taka zwykła, to nie o to chodzi, jaka ona jest, bo mega mi się chciało czegoś pić. A po prostu nie chciałam zostawiać Mili. I oni są dla nas nagle wszyscy tak mili. Tamten gościu nie był jakiś super miły. I odkąd się rozeszła jakaś wieść o nas, nie wiem o co chodzi, to po prostu ziomek, wiecie, przystawia mi krzesło, żebym sobie usiadła. Mówię mu, że zwrócę mu szklankę później. On do mnie, że nie ma problemu. Nagle wszyscy są uśmiechnięci, wszyscy chcą dla nas coś robić. No. Więc po prostu No i wyszłam sobie do basenu, schłodziłam się i jest mi lepiej siedzę na słońcu. No i ta kawa mrożona, no to ona jest tak średnio mrożona. Oni po prostu leją z ekspresu i dają, nie wiem, kostkę lodu. Tu nawet nie ma kostek lodu. No najlepsze jest tu na środku. Ale nie wiem, nie wiem jak oni to robią, że to jest niby kawa mrożona. Gdzie jest ten lód? Ona jest po prostu zimna, to nie jest kawa mrożona. No dobra, jakby nie mogę się skupić na książce, bo to jest książka, do której trzeba, wiecie, bezwiednej czytanie nie ma sensu. Mega polecam ogólnie transferring rzeczywistości. Czuję, że po prostu bardziej się na niej skupię mm, w domu, gdzie jest zimno. A tutaj e, wolę sobie obejrzeć, bo to jest mega dobre Wi-Fi na terenie hotelu, więc obejrzę sobie przy basenku vloga Oliwii Misztal akurat. No. Posmarowaliśmy mnie jeszcze trochę, bo się w ogóle nie smarowałam. Znalazłam taki spot, bo na tamtym basenie robię imprezę, tutaj też jest głośna muzyka. Chcę, żeby Niunia pospała, bo chcę sobie obejrzeć do końca vloga. Nie wiem, czy jeszcze będę brać kawę, bo już wypiłam jedną, a na ich mleku to tak. Ja nie piję w ogóle normalnego mleka, to, to wiecie, o co chodzi. Trochę się przespacerowaliśmy z Piotrkiem. Jula tam gdzieś sobie czyta. Dobra. Lecę skorzystać jeszcze z mojego chillingu. Dzisiaj ogólnie tak prażę, że to szok. Ogólnie to nigdy nie nagrałam, jak pan ładnie sprzątnął. To możecie zobaczyć moją kieckę. Dzisiaj myłam, czajcie, na tym wyjeździe myłam włosy tylko dwa razy. Przyszliśmy już do pokoju, mimo że jest no gdzieś koło siedemnastej dopiero, o osiemnastej trzydzieści kolacja. My po szesnastej przyszliśmy do pokoju, bo Piotrek ma już dosyć słońca, ja też. Ogólnie przez pierwsze dni to nie prażyło, tak? Liczyłam przez pierwsze dwa. Niunia coś siedzi w tym dostawnym łóżeczku, je chrupka. No zobaczcie, tutaj mam tak w miarę posprzątane, tylko ja tu już stwierdziłam, że się będę pakować, bo jutro jedziemy o pierwszej, więc sobie robię jeszcze jakieś takie ostatnie rzeczy. Wszystko do brudów i sobie to już spakuję do walizki. No dałam lipkę z tymi pampersami, więc tak, no zostało mi. Na pewno do samolotu potrzebuję, no bo wiecie, raczej tam jak coś przecieknie. Nie wiem, czy to była kwestia tego, że ona się ruszała, była na mnie, czy kwestia serio tego wodnego pampersa. Muszę się jeszcze tym posmarować, bo trochę dzisiaj... E, dzisiaj się w ogóle już nie smarowałam prawie filtrem. Ale no fajnie, widać opaleniznę jest spoko. Jeszcze taką sukienkę założę. Jestem ciekawa w ogóle. Mm, brałam taką pomarańczową koszulkę, co mówiłam, że to jest X S, a S K była... I nie ma jej tu w ogóle. Nie wiem, co się z nią stało.
No. Junia była umyta wcześniej po chlorze, więc tak, ja tu robię packing. A, no dlatego, co chciałam mówić, dlaczego ja umyłam drugi raz włosy, no bo ja ani się tu w morzu nie kąpałam, więc wiecie, ta słona woda, która niszczy, to nie trzeba codziennie e, myć. Ani w basenie też jakoś bardzo nie, tylko jak miałam tą chwilę, to się opalałam, a sobie coś oglądałam, siedziałam na telefonie, czytałam książkę i w basenie byłam raczej chwilę zawsze. Teraz się przypłynęłam <laughs> niby Polaczki pod szkaftem i z powrotem na długość. No więc tutaj zacznę ogarniać, bo jutro no ostatni nasz posiłek to jest kolacja i pewnie dwudziesta druga nas już zabiorą na lotnisko, bo pierwszej coś jest lot. Więc sobie zacznę po prostu ogarniać już tą walizę. No więc już jestem gotowa na kolację. Wezmę tylko potem jeansówkę, idę w klapkach, bo mi od kroksów trochę przytarło. Nie wiem, może sobie pomaluję rzęsy czy coś i pewnie pójdziemy na spacer. Wczoraj byliśmy z Julką na spacerze, to fajnie było. Na takim spacerku. No i nie było kawy mrożonej od Mastera, więc jutro musimy zaliczyć plażę. Kawę mrożoną od Mastera i... No i tak, i jeszcze pokorzystać sobie. Nie wierzę, że to już koniec. No ale cóż. Ej, nie wiem jak to się stało, ale zawsze o tej godzinie to my byliśmy w pokoju, nie? Jakoś dzisiaj tak wolniej leci dzień. I jest jeszcze, no niecała już godzina do kolacji. Więc Julka sobie czyta, Piotrek <laughs> przegrzało go tam, jak na kawie siedział i poszedł spać. Eee, I chyba za dużo kawy pił, nie wiem, ale powiedział, że mu niedobrze też. Więc e, ja sobie tutaj chilluję z Lili, bo mi się nie chciało siedzieć w pokoju. <gasps> O, klucz. Klucz ptaków. I fajnie, taka jest dzisiaj fajna temperatura. Umyłam sobie włoski, ogarnęłam się, tak jak mówiłam. No i tutaj, proszę bardzo, chill out. Ale jestem już głodna. No ale wolę tutaj niż w pokoju siedzieć. Fajnie jest. Ja mam mokre włosy i nie jest mi zimno. I ta sukienka też jest taka. Co? One, oni się chowają. Jest takich dwóch chłopców, bo zazwyczaj też proszę, żeby wychodzić z basenu o tej porze. A oni się chowają. O, tutaj kontrola rodzicielska przyszła i pani go woła, żeby przyszedł. No, żeby nie było, to trzymam tutaj dziecko za ten. No i tak sobie w japonkach popylałam. <laughs> Prawie się wywaliłam w tych japonkach, bo gościu mył okna. <laughs> I woda mu skapnęła. A zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Normalnie, prima resort. No.
Mhm. No i zdałam sobie sprawę, że mega w sumie tylko pierwszego dnia przed kolacją jedliśmy frytki w tym snack barze. I lody też tam są. Takie zwykłe kręcone w maszynie, ale chyba tylko śmietankowy taki w kubeczku. No ale mimo wszystko nie spróbowałam lodów. Nie zjechałam jeszcze ze zjeżdżalni. I nie... Nie, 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 nie zjadłam już frytek. <laughs> Teraz by się przydały, ale oni tam już sprzątają. Już nie dostanę frytek, a jestem tak głodna. No ale jakoś tak wychodziło, że zawsze byliśmy już najedzeni, już był kolejny posiłek. Tak. Za mało, za mało dzisiaj zjadłam obiadu. Nie, nie wiem. Ale jestem głodna. A jest przed osiemnastą. O osiemnastej trzydzieści jest kolacja. Idziemy po melon. Po melon.
Dzień przedostatni. Dzień przedostatni. Dzień przedostatni.
Wrota otwierają się. To nasze wrota. I tak trzeba kończyć dzień. Taki, co nam mówił to wszystko.
Sandrita Fernandez.
On tam był, obok tych lodów też. I robił jakieś takie desery, trochę loda, trochę jakiś banan do tego, nie wiem, komu on to nic. Ale ten kucharz jeszcze nie jest wtajemniczony. Albo ja po prostu nie skumali, że jestem od ciebie. Bo on mnie nie znał. I mówi do mnie tak: your smile is very, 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 very nice. I wzięłam miksa. To jest niby strawberry. On mi dodał chyba strawberry, bo na dole też mam różowe.
I?
No wciąga.
Pokaż.
Ale taka sztuczyzna trochę, nie?
A, no to nie. To nie pokazuj.
Jakbyś ten sok zamroził. No.
Zamrożony sok, tak?
Czekaj, to jest jakieś mango? Jest jakiś, no.